You and my friends.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, tu Wujek Warrior, a dzisiaj kręcimy czwartą misję z gry Crysis trzy. Zapraszam do oglądania. Poziom tak jak zawsze na rekrucie, żeby było szybciej.
Wyszarpałam to z banków danych cel. Chyba odkryliśmy ich największy sekret. To stworzenie było ich źródłem energii.
Sepid Alfa. Jest o wiele potężniejszy niż myślałem. Ale gdy byłem blisko niego, poznałem sekrety Sepidów. Skoro wdarli mi się do umysłu, to ja pewnie mogę im
Tak jak widzimy, jest noc.
Właśnie dotarliśmy, zrozumiano? Idziemy do sektora.
Cisza! Słyszałeś? U mnie czysto. Fałszywy alarm.
Zrozumiano. Wznowić przeszukiwanie!
Coś tam jest? Zdawało mi się.
No tutaj poszedł nóż w gardło.
Czysto!
Tutaj też czysto. Dobra, ani śladu proroka. Zgłoś to. Dowódca oddziału, tu
No tutaj prorok będzie chciał w plecy go też trafić, ale niestety nie strzeli go.
Czerwona supernowa? Potwierdź, że to nie pomyłka. Odbiór.
Potwierdzam. Został zadysponowany kod czerwona supernowa.
O nie, kurwa jebana mać! Co oni wyprawiają? Czerwona supernowa, czy im odjebało? Nie wiem, chuj z prorokiem, wynośmy się, lej! Co ze Liberem! Chuj z nim, dogoni nas!
Dobra. Idziemy. To już będziemy mogli zacząć grać.
Słyszałeś coś o tej czerwonej supernowej psychol?
Nie, nigdy.
Cel nie tak łatwo wystraszyć. Spróbuj się czegoś dowiedzieć. Spotkamy się w wyznaczonym miejscu.
No i się zesrało. Rash i Claire zniknęli z radia. Musisz radzić sobie sam, dopóki się nie dowiem, o co chodzi.
Do chuja! Ubezpieczajcie!
O mordę. Dobra. Chyba czysto. To i tak bardziej taktycznie to będę przechodził. Że tam jest przeciwnik. Dobra, idziemy dalej. Chyba w krzaczkach nas nie zauważą. Jakie odległości są? Można jakoś to sprawdzić?
Korporacyjni obsadzili działka na wieży. Są wolniejsze, ale nadal sprawne. Widziałeś, co potrafią, więc staraj się nie wystawić na strzał.
Sprawdźcie jego...
Dobra.
Mamy informację o unieruchomionym podjeździe niedaleko ciebie. To był wywiadu. Pewnie zawierają tajemnicę do niszczarni. Prorok, jeżeli zdołasz przejrzeć te dane, może dowiem się, co to kurwa. Cholera, to może być nawet całe archiwum tajemnic C.
Okej. Wow. Okej. Okay. To idzie chyba tutaj.
Znalazłem Iron Horse.
Poszukaj pliku osłuchowym.
To jeszcze drugie działko jest.
Znalazłem.
Co tam piszą?
Nic. Wszystko ocenzurowane.
Nie, nie ma drugiego działka. Idziemy dalej.
Kurwa mać.
Dobra, idziemy, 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 dawaj. Jest, chyba się udało. Coraz wyżej. Dobra. Mamy jakąś broń ogólnie. O, mam. Dostał. Jeszcze wyżej? Jeszcze. Okej. Dwóch padło. Teraz już każdy wie, że łuk jest jednak najlepszą bronią. O! Ty dziadu, gdzie ty poszłeś?
Jesteśmy zwierzyną łowną!
No, teraz to się tak nie wybawimy. Granaty sobie wezmę. Czemu oni zawsze muszą wyzywać, no? Przecież ja tylko
Test łączności, test łączności.
wezmę sobie.
Prorok, jesteś tam? Komunikacja siadła, impuls elektromagnetyczny rozwalił sieć. Straż przepadł. Będzie teraz najważniejszym celem, ale Michael ma dla ciebie informację.
Co jest? O w mordę. Co tu się dzieje? Tędy? Tak, tędy.
System.
Wow!
Alfa. Przygotowuj do walki. Sytuacja uległa zmianie.
Niedobrze. Wręcz fatalnie.
Uważaj, prorok. Według dokumentów C, niedaleko twojej pozycji znajduje się neuroprzekaźnik Sepidów.
<laughs> Na kiblu. Ja wezmę sobie twoją broń.
Jesteś podatny na ich wpływ, więc może obejdź to miejsce.
Sepidzi mają zbiorową świadomość, zależną od samca alfa. Teraz, gdy jest wolny, budzą się.
Sobie wezmę. No.
Jeśli te neuroprzekaźniki biorą w tym udział, muszę im się przyjrzeć.
Teraz to już można chyba jakoś na speedzie to przejść.
Zbiorowa świadomość? Ale przecież masz w sobie sporo obcego D N A. Nie wiem, czy to taki dobry pomysł.
Tutaj już ci cepidzi chyba są wszędzie.
Wszystko w porządku. Zbiórka. Kurwa!
No, wszędzie są. Jakoś się przedrę. Nie powinienem mieć z tym żadnych problemów.
System X.
Mordę. Wizja. Tędy? Nie, nie tędy. Którędy ja mam iść? Tędy też nie. Czyli tędy? Jest, udało się.
Nie!
Co mam to bić?
Psychol. Psychol?
Słyszę cię. Potrzebujesz czegoś?
Nie, tylko się melduję. Będę na ustalonej pozycji za jakieś trzydzieści minut.
Co tu się dzieje w ogóle? Dam radę jakoś.
Prorok? Nadal ani śladu Rasza. Z kopuły napływają raporty o atakach Sepidów. Cel dostaje mocno w kość.
O, w mordę. To już jest... O! Niedobrze.
O, to wyrok stary. Wytrwałość. Widziałam takie tylko w dokumentach C.
Skubańcu. Może być ciężko z tym dziadostwem. Oj, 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 oj.
Jak to zniszczyć? Łap! Dziadu. Wstawaj. Nie. O, w mordę. Jest. Udało się. Teraz muszę iść tu.
Prorok, sieć komunikacyjna jest już prawie sprawna, ale nasi dowódcy polowi zgłaszają wszędzie obecność przytomnych sepidów. Nie przedarły się jeszcze przez obronę kopuły, ale... O Boże, eliminują wszystko, co przypomina ludzi.
Okej.
Muszę odnaleźć Rasza.
Okay. Ja nie przypominam ludzi.
Nie jestem przygotowana na coś takiego. Prorok, uważaj.
Teraz tędy.
W pobliżu znajduje się unieruchomiony pulsar. Możliwe, że zacznie działać przez tę całą aktywność sepidów. Może lepiej trzymaj się od niego z daleka.
Może, ale jeśli ma źródło energii, to może udałoby mi się je wykorzystać.
Dam radę. Teraz chyba tędy. Tak, tędy. Ale już nie tędy. Którędy teraz? Tędy. Yy. Amunicję mam. Granaty mi się przydadzą. Teraz tędy. Nie wiem w ogóle, co to jest, ale... Oj, niedobrze. O kurde. Jest. Po nim. Dawaj szybko, szybko, szybko.
Dobra, ściągam generator i to trochę potrwa.
Damy radę, damy. Teraz tędy. Otwieraj. No, cześć psychol.
Zawsze będę musiał za ciebie walczyć?
Słuchaj, nie ma dnia, żebym nie chciał się z tobą zamienić. Nawet z tymi Bóg wie jakimi sprzętowo-mięsnymi sepickimi mutacjami, co ci pompują szambo pod skórą. I tak bym chciał.
Chodź.
No, to już niestety nie powróci psychol. Raczej. Dobrze, idziemy dalej. W jakichś podziemiach. Wszystko otwarte, jak widać. Teraz tu? Nie, chyba tędy. Yy, tędy.
To była tylko kwestia czasu, zanim sam wylądowałbym w czymś takim. Bo właśnie tym jest nanokombinezon, tak? Egzoszkieletem Sofii.
Co tu w ogóle? Idziemy dalej, no. Co tu w ogóle jest? Tędy, tędy. Nie wiem, gdzie idę, ale idę. Tu chyba. Zabrać dane? No.
Otwórz.
A, tu otworzyć. To jest ten skafander. O Boże.
O wy zwyrodniałe korporacyjne gnoje! Zapłacicie za to! Gdzie kurwa jesteście?
Psychol jest już tak wkurzony, że nad sobą nie panuje, tak jak widzimy. Dobra, idziemy dalej.
Psychol. Jakbym dorwał tę korpo kurwę, co to zrobiła, zajebałbym gołymi rękami. Chodź!
Otwórz.
Zaczyna się. Claire, otwórz drzwi.
Poczekaj.
W porządku?
Ta.
Jesteś?
Ta. Powiedzmy.
Tutaj prorok będzie musiał się położyć na tym... tym siedzeniu. <laughs>
Kalibrowanie czujników. Małe opóźnienie. Kompensacja? Jesteśmy.
Zamknięte.
Klapnij, stary.
Musimy być pewni, co robimy. Odblokowanie skafandra spowoduje zerwanie plomb i przekierowanie nanitów. Jeśli ma już w sobie technologię sepidów, nie wiadomo, czym się stanie.
Dasz se radę, prawda, szefie?
Dawaj.
No i teraz chyba
Wchodzę do systemów odzyskiwania pamięci.
będziemy leżeć przez jakiś czas.
Istniało pewne ryzyko. Spowodowaliśmy poważne zmiany w twoim organizmie. Ale żeby pokonać tak zaawansowanego technologicznie wroga, nie mieliśmy wyboru. Zablokowaliśmy receptory dopaminy. Twój umysł będzie chroniony. Zostalibyście zasymilowani przez
I taka wizja dosyć dziwna.
Blokery dopaminy zdjęte. Wykrywam drastyczne zmiany neurologiczne. Powinien nawiązać czyste połączenie z sepidami.
Co to?
Michael, nie rób tego. Nie.
Czemu nie?
To nie pomoże. Podskórną. Skafander zostanie całkowicie usunięty. Pacjent osiem A. Sierżant Michael Sykes.
No i tutaj psychol dowie się, kto zdjął mu ten skafander.
Sprawność jest nadal blisko optymalnej,
Claire, czy jak ona tam się nazywa.
ale można się spodziewać szybkiego pogorszenia.
Ty. To ty mi to zrobiłaś.
Michael, proszę posłuchaj. To przecież dzięki tobie. To znaczy walczę z Cell z twojego powodu, dlatego że...
To dlatego ci zależało. Czy tylko udawałaś, że ci zależy przez to? Przez zasrane poczucie winy?
Nie miałam wyboru, Michael! Program Cell! Mieliśmy długi, wiesz jak to działa!
Taka dosyć dziwna sytuacja.
Zmusili mnie! Musiałam ich skrzywdzić! Codziennie słuchałam ich krzyków! Każdego dnia, dzień po dniu!
Wiem, co zrobiłam. Jezu, naprawdę wiem. Będę nosić to brzemię do końca życia. Każdego dnia aż do śmierci. Michael!
Myślisz, że wyrzuty sumienia to naprawią? Jeśli tak kurwa tego żałujesz, Claire, czemu dowiadujesz się tego w ten sposób? Czemu po prostu mi nie powiedziałaś, ty fałszywa?
Psychol, posłuchaj mnie! Wiesz, jak to jest. I wiesz, że nie miała wyboru. Zrobiła, co musiała.
Nie miała wyboru. Robiła, co jej kazali, tylko wykonywała rozkazy. Kogo ci to kurwa przypomina, prorok? Jedno ci powiem, miała co do ciebie rację. Równie dobrze mógłbyś być jebaną maszyną, bo istoty ludzkiej to ty już nie przypominasz. To znaczy, nigdy ci to dobrze nie wychodziło, ale Jezu Chryste, weź spójrz w lustro. Czyją teraz twarz nosisz pod tym hełmem, prorok? Ty jeszcze w ogóle masz twarz?
Dobrze.
Wszyscy musieliśmy coś poświęcić.
Miałeś wybór, stary. Zawsze jest jakiś wybór.
Powiedziałem ci wszystko.
Pamiętasz to? Ci wszyscy ludzie byli tylko twoim dowództwem, ty wykonywałeś rozkazy, bo ty nie miałeś wyboru.
Tutaj nieśmiertelniki tych wszystkich, co zginęli, kiedy dowodził prorok.
Jesteś jak ona.
Psychol, ja...
Zapomnij. Weź sobie swój skafander i idź się bawić tę swoją wojenkę. Jak zawsze.
Chyba będzie koniec tego odcinka. Ja obejrzę ten filmik do końca, ale już żegnam się z wami. Dziękuję, że obejrzeliście to razem ze mną.
Michael!
Proszę o subskrypcję,
Czekaj.
Nie, Claire.
łapki w górę.
Ma rację.
No i oczywiście udostępniajcie.
Zostaw go.
Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!